Witam. Dzisiaj chciałbym przedstawić przykładową komunikację między dwoma modułami Bluetooth B T M dwa dwa dwa. Tutaj widzimy jeden moduł, migająca czerwona dioda oznacza brak połączenia. Tutaj mamy kolejny moduł, procesor oraz wyświetlacz, programator A V R, uruchomiona konsola na komputerze. Podłączamy zasilanie do drugiego modułu. Na razie połączenia nie mamy. Mamy już połączenie. Czerwona dioda się świeci. Zielona dioda oznacza komunikację. Widzimy w terminalu, że zostało połączone. Możemy wysłać przykładowy tekst, który został wyświetlony na wyświetlaczu. Jak widać komunikację, jak cały czas piszę. Zapala się dioda zielona. Jeżeli odłączę moduł, zostanie zasygnalizowana utrata połączenia. Widać, że połączenie zostało utracone, dioda miga. I odpowiednią adnotację mamy w terminalu. Jeden moduł był ustawiony w trybie slave, drugi w trybie master, który nawiązywał połączenie. To wszystko w tym temacie. Dziękuję.